Piszesz egzamin inf zero trzy, to dzisiaj omówimy typy obramowań, które musisz umieć na egzaminie. Widzimy się po krótkim intro.
Łyse dopaminy pyk, pyk, pyk. Odcinek trzeci.
Mamy taki obrazek i będziemy sobie do niego dodawać jakieś obramowania. Pierwsze obramowanie, jakie dodamy, będzie to obramowanie stałe, czyli piszemy border. Nie wiem, dajmy dziesięć pikseli, żeby było widoczne. dziesięć pikseli, solid, czyli to jest właśnie to całe, takie całkowite, bez żadnych kropek, kresek. No i kolor dajmy sobie, nie wiem, czarny, żeby było widoczne. Dobra, zapisujemy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać na stronie. No i widzimy, mamy obramowanie już wokół naszej fagaty.
Ej, dziś wakacje w L A, kiedyś było to marzenie.
Całkowite obramowanie. Dobra, lecimy następne. Następne obramowanie, jakie musisz umieć na egzaminie, jest to obramowanie kropkowane, czyli piszemy sobie dotted. Dobra, i sprawdzamy, jak to będzie wyglądać. No i widzicie, mamy takie kropki. No i super, gra i trąbi zespół kombi.
Każde pokolenie ma własny czas.
Następne zrobimy sobie kreskowane, czyli piszemy dashed. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. No i widzicie, teraz mamy takie kreseczki wkoło naszej fagaty.
Wow, te szmaty znowu są w szoku.
Ostatnie z tych ważniejszych to jest double.
The double quarter pounder with cheese, part of the quarter pounder range.
I sprawdzamy, jak będzie wyglądać podwójne obramowanie. No i widzicie, mamy takie dwie kreseczki, zamiast pojedynczej ciągłej to mamy takie podwójne. A jeżeli Ci się podobało, zostaw serduszko, obserwację, napisz komentarz i widzimy się w następnych poradach.